Drugą edycję gali Clout M M A można podsumować krótko. No właśnie, to nie pierwszy raz, kiedy w oktagonie Federacji Clout mogliśmy oglądać dosłownie bardzo zacięte pojedynki. Oprócz tego Boxdel krytykowany za zbyt luźne podejście do Pandorki. Na aktora Beniamina Andrzejewskiego padł cień podejrzeń o wykorzystanie niepełnoletniej dziewczyny. Wersow informuje o problemach zdrowotnych, a Kuba Wątor wystąpił w podcaście Dwa Bieguny i krytykuje Sylwestra Wardęgę. I to nie wszystko, o czym dzisiaj porozmawiamy, bo jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic, drogi widzu, nie martwię, nazywam się Tomasz Andrzej i będę twoim przewodnikiem. Zasubskrybuj kanał w tym momencie, jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w internecie, a my tymczasem zaczynajmy. A zaczniemy sobie od halloweenowych kontrowersji związanych ze zdjęciem Pauliny Hornik. Nie są to kontrowersje bardzo duże, ale wystarczające, by influencerka wrzuciła na ten temat tweeta. Czy strój zakonnicy na Halloween to przesada? Zapytuje pani Paulina, pokazując zdjęcie swojego halloweenowego przebrania, które jak widzimy jest oczywiście przebraniem zakonnicy. Zdjęć w poście na Instagramie ogólnie wrzuciła więcej i faktycznie najbardziej wyłapkowane komentarze sugerują przesadę. Uważam, że takie przebieranie nie jest okej, każdy prosi o szacunek, a takie przebieranki nie okazują szacunku wierzącym katolikom. Trochę niefajne dla katolików, Paula, zawiodłam się. Imo przesada, unfollow leci, nie masz szacunku do swoich fanów. To już za grubo poleciane i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście widać pewne oburzenie tematem, jest też trochę komentarzy broniących Paulinę, że hej, bez przesady, to Halloween, ludzie się tak czasami przebierają i w ogóle o co ta cała spina. Natomiast dosyć celnie skomentował tę sprawę jeden z użytkowników Twittera. Zalatuje tanią kontrowersją, żenuje bardziej niż podnosi ciśnienie, jest przesadą bez szczypty dobrego smaku i mówię to jako osoba niewierząca. Są pewne rzeczy, których człowiek z klasą nie robi i tyle. Paulina Hornik odpisała na to jeszcze, że co imprezę widzę tak przebraną osobę, czy to za zakonnicę, czy księdza. Ja też tak sobie myślę, że trochę inną sprawą jest przebieranie się w ten sposób na imprezę, gdzie idziemy do grupy znajomych, a trochę inną sprawą jest wrzucanie tego rodzaju sesji zdjęciowej na Instagrama. Czy moim zdaniem ta sesja zdjęciowa to natomiast brak szacunku dla religii katolickiej? Myślę, że ogólnie rzecz biorąc nie, choć biorąc pod uwagę, jak duża polityczna poprawność panuje w internecie, absolutnie nie dziwią mnie reakcje ludzi w komentarzach. Tak czy siak pani Hornik następnym razem, zanim wstawi takie zdjęcie, na pewno się zastanowi. Wiele osób zastanawia się też nad tym, czy Boxdel trochę nie przesadza. W swojej najnowszej storce, w której zapowiada kolejne produkcje, a całą ostatnią aferę nazywa per Pandorka. W trakcie i po Pandorce przeczytałem cztery książki socjo i psychologiczne. Według nich już dawno powinienem być na lekach, a ja się mocno trzymam na jajecznicy. Głosi Michał Baron na pierwszej storce, a na drugiej dodaje plan na najbliższy odcinek i działania. Opowiada trochę o swojej perspektywie i zapowiada odcinek w poniedziałek, to w sumie wczoraj. Listuje także rzeczy, na temat których zamierza się wypowiedzieć. Na koniec kapslokiem dodając, że w filmie pojawi się także burger Buxtona. No i ludzie się wkurzyli, że facet się zapewnie poczuł i zaczyna pomału bagatelizować i umniejszać temat. Boxdel z tej całej afery zrobił sobie content i będzie serial dokumentalny prowadził o jego życiu. Boxdel chyba zapomniał, o czym dokładnie była ta cała Pandorka i już planuje nie tylko show, ale i kolejne biznesy związane z tematem. Jednym z pomysłów ma być burger Buxtona. I odnośnie burgeru Buxtona to po internecie zaczęła nawet latać taka oto grafika, gdzie widzimy faktycznie kanapkę Buxton Burger, dwunastoletnia wołowina po meksykańsku, legalna, dwadzieścia centymetrów kolbasa, śląski mistrzowski sos M M A jonezowy, sto dziewięćdziesiąt jeden milimetrów, smażony na wodzie, podpis Michał Baron. No ogólnie to wygląda jak taka legitna grafika promocyjna, ale ja mam naprawdę szczerą nadzieję, że to jest jakaś rzecz wykonana przez fana, pomimo że wygląda bardzo fancy, to że to zrobił jakiś widz, który jest po prostu wyjątkowo uzdolniony graficznie, a Michał po prostu chciał zapowiedzieć, że tak jak w ostatnim odcinku robił jajecznicę, no to teraz pokażę, jak jakąś tam kanapkę przygotowuje, bo znając go jako człowieka i patrząc na jego dotychczasowe ruchy w tej całej sytuacji, no nie wierzę, że odwaliłby coś takiego. Także tutaj chciałbym wyrazić głębokie przekonanie, że Michał został źle zrozumiany i mam k***a nadzieję, że się nie przeliczę. Słuchajcie, i tutaj update, bo późnym wieczorem pojawił się film Boxdela i z istotnych informacji w nim zawartych to: Michał poinformował, że dla dobra projektu Goats najpewniej się z niego wycofa. Zapowiedział powrót aferek jeszcze w tym tygodniu i ma je poprowadzić razem z Ulfikiem. Przygotował oczywiście Buxtonowego burgera w kuchni i co istotne, skrótowo odniósł się do tematu zmiany zdania przez Olciak, sugerując, że po prostu gruntownie przegadał z nią temat.
Więc wystarczyło, że po prostu do Olki się odezwałem i poprosiłem ją o spotkanie, żeby przegadać po prostu te stare sprawy. W momencie, gdy dowiedziała się, że prócz jej przypadku i stulejarskich tekstów z drugą dziewczyną nie ma nic innego, to z sympatii do mnie postanowiła się wycofać, bo zwyczajnie nie chciała mi robić krzywdy.
Ten wariant pokrywa się z przypuszczeniami Kuby Wątora z jego wywiadu w podcaście Dwa Bieguny. Dziennikarz, mając kontakt z Olciak, stwierdził, że najpewniej wycofała się z sentymentu do Boxdela, który odświeżył się w momencie odnowienia kontaktu i ja przez pryzmat moich doświadczeń z tą panią muszę określić ten wariant jako dość prawdopodobny. Ola dała mi się poznać jako osoba, która pod wpływem rozmowy bardzo łatwo zmienia zdanie, przez co zresztą wielokrotnie na odcinkach podkreślałem, że jej zeznania jako świadka w tej sprawie są stosunkowo mało wiarygodne. Oprócz tego warto zwrócić uwagę, że dziewięćdziesiąt pięć procent ocen pod filmem Boxdela to oceny pozytywne, wygląda więc na to, że większość ludzi przeszła już do porządku dziennego z jego obecnością w sieci, niezależnie od części spraw, które nie zostały jeszcze wyjaśnione. Rozumiem strategię Boxdela, że planuje on jak najszybciej wrócić do normalności, ale kompletnie bez sensu jest próbować umniejszać ten temat w sposób, który może być niesmaczny i zapowiadanie odcinka burgerem Buxtona czy pisanie o tym wszystkim per Pandorka wygląda jak trik mający tą całą sytuację spłycić. Szczególnie w momencie, kiedy po internecie cały czas lata ta oto grafika, w której ludzie nawołują do tego, żeby nie bronić Boxdela, punktując rzeczy, z których nadal się nie wytłumaczył i które ich zdaniem są mocno wątpliwe moralnie. I myślę, że zamiast zapowiadać burgera, lepiej byłoby się po prostu do tego wszystkiego szczerze odnieść. Patrząc na aktualne notowania Boxdela i jego odbiór przez społeczność, to pewnie tak czy siak jego wyjaśnienia, jeżeli byłyby w miarę sensowne, to zostałyby spoko przyjęte. A on wytrąciłby ludziom argumenty, które ciągle mówią: ej, nie odniósł się do tego, próbuje uciec od sprawy, nie brońcie go. I myślę, że to by było dobre rozwiązanie. Chociaż z drugiej strony zastanawiam się, czy nie jest trochę tak, że case Boxdela już trochę się usadowił w mentalności ludzi i ci, co go lubią i już mu wybaczyli, to już mu wybaczyli i nic ich zdania nie zmieni, a ci, którzy uważają, że coś dalej ma za uszami i pewne sprawy nie zostały wyjaśnione, również swojego zdania nie zmienią, co by Michał nie powiedział. Grupa ludzi nieprzekonanych albo nieposiadających wyraźnej opinii z każdym dniem tak naprawdę spada, choć tak sobie myślę, że od odpowiedzi na kwestie poruszone na tej grafice Michał Baron i tak zapewne nie ucieknie. Pewna dziewczyna imieniem Ola wierzyła natomiast, że jej ulubiony aktor nie ucieknie się do dosypania jej p*** do szota. Jeżeli wierzyć jej wyznaniu, które przedstawiła w prawie pięćdziesięciominutowym filmie, mocno się niestety pomyliła. Pani widoczna na filmie w bardzo obszerny sposób opisuje sytuację, do której rzekomo miało dojść, kiedy miała zaledwie siedemnaście lat. Ponad dziesięć lat starszy aktor, w którym była mocno zafascynowana, miał podczas imprezy w klubie podać jej tak zwaną p***. Dziewczyna miała w związku z tym fatalnie się poczuć i zostać przez niego wykorzystaną seksualnie w klubowej toalecie. Pamięta o tym jak przez mgłę i ma jedynie pojedyncze przebłyski całej tej sytuacji. Nie posiada na to wszystko jednak żadnych dowodów poza szczątkowymi zeznaniami znajomych, którzy byli razem z nią w tym klubie. Ci znajomi jednak po prostu mieli przyłapać ją w łazience razem z tym panem, o którym mowa, jednakowoż kiedy ich tam znaleźli, do niczego akurat między nimi nie dochodziło. To samo miał rzekomo twierdzić w es em esach facet, którego ta dziewczyna o to wszystko oskarża. Dziewczyna miała próbować zgłosić sprawę na policję, jednak z powodu zbyt małej ilości dowodów nic się w tym temacie nie wydarzyło. No i teraz tak, teoretycznie żaden mężczyzna nie został w tym filmie wymieniony z imienia i nazwiska, natomiast podczas opowiadania swojej historii dziewczyna mówi o nim per pan I, a także w opisie i podczas swoich wywodów podkreśla, że aktualnie ma dziewiętnaście plus lat. Ludzie bardzo szybko połączyli kropki, bo jak się okazuje, w serialu dziewiętnaście plus była jedna bardzo wyraźna postać, której imię zaczynało się na literę I i był to Irek Sobczak, grany przez Beniamina Andrzejewskiego. Ciekawym zbiegiem okoliczności jest to jedna z dwóch produkcji, w których grał ten aktor, druga bowiem nazywa się I nie zostało to, broń Boże, dopisane przez złośliwych użytkowników. Rzeczywiście w marcu dwa tysiące dwudziestego roku ukazał się krótkometrażowy film reżysera życia, czyli Daniela Rusina, zatytułowany dokładnie w ten sposób i pan Beniamin Andrzejewski w nim zagrał. Jest to jednak dygresja nie mająca nic wspólnego z tą sprawą, bo o ile dobrze by było, gdyby ten facet odniósł się jakoś do tego filmu, bo mimo wszystko został bardzo poważnie oskarżony. Niby nie wprost, ale każdy domyśla się, o kogo chodzi. Z drugiej strony natomiast należy pamiętać o zasadzie domniemania niewinności. Jeżeli nie istnieją dowody, które pozwalają ponad wszelką wątpliwość stwierdzić, że ktoś rzeczywiście dopuścił się takiego, a nie innego czynu, dopóty nie możemy z całą pewnością stwierdzić, że ta osoba jest winna. I to nie jest tak, broń Boże, że ja tej dziewczynie nie wierzę. Oczywiście, że istnieją szanse na to, że ta historia wydarzyła się naprawdę. Natomiast z racji braku mocnych dowodów, na tym etapie nie możemy powiedzieć, że ten mężczyzna jest winny. Natomiast wspominam o tej historii, ponieważ gdyby bohaterka, która ją opowiada, zachowałaby się inaczej, to być może dzisiaj miałaby w ręce dowody, które umożliwiłyby jej zgłoszenie sprawy na prokuraturę i bezsprzeczne wykazanie, że została skrzywdzona i wykorzystana. Chodzi tutaj przede wszystkim o badania krwi, które należy wykonać jak najszybciej po tym, gdy powstanie uzasadnione przypuszczenie, że ktoś mógł nam czegoś dosypać do drinka. Bo jak podaje strona akcji SexEd, jeśli chcesz wykonać badania, trzeba to zrobić jak najszybciej. Tak zwaną p*** można wykryć we krwi do około ośmiu godzin, a w moczu do około dwunastu. I jest to o tyle problematyczne, że objawy zażycia tego typu substancji, jeżeli wierzyć tej samej stronie, mogą utrzymywać się nawet do czterech godzin. Czyli jak ktoś wam coś dosypie o dwudziestej trzeciej, to to sobie podziała do trzeciej, czwartej, a o siódmej, ósmej rano przestaje być wykrywalne we krwi, natomiast koło jedenastej, dwunastej w moczu. To jest naprawdę bardzo mało czasu na reakcję. I jeżeli kiedykolwiek wy lub osoba wam bliska, czego oczywiście wam nie życzę, ale niestety różne sytuacje się zdarzają, znajdziecie się w sytuacji, w której będziecie podejrzewać, że mogło dojść do użycia tego typu substancji, pamiętajcie o tym, że czas jest kluczowy. Choć warto wiedzieć, że istnieje również test na wykrycie narkotyków w strukturze włosa, który w niektórych przypadkach może wykrywać użycie p*** nawet do dwóch lat wstecz. Jak czytamy również na stronie SexEd, wykonuje się go w odstępie miesiąca do dwóch lat od otrucia. Takie badanie zlecają organy ścigania, prywatnie niestety są dość kosztowne, w internecie można znaleźć oferty laboratoriów zaczynające się od dziewięciuset złotych. Ja w ogóle wam podlinkuję ich stronę w opisie, bo myślę, że edukacja i zwiększanie świadomości w tym temacie jest bardzo istotne i życzyłbym sobie, żeby ofiary tego typu zachowań albo bliskie im osoby wiedziały, jak należy zareagować i jak kluczowy jest czas. I jeszcze jedna informacja w temacie tego typu spraw. Rozmawiałem z prawnikami z kancelarii F G G K, z której między innymi pan Krzysztof Frejczka często wspiera mnie merytorycznie przy różnych materiałach. I chciałbym was poinformować, że zdecydowali się oni zaoferować bezpłatną pomoc prawną dla osób, które padły ofiarą nadużyć seksualnych. Także jeżeli ty bądź bliska ci osoba jesteście w tej bardzo trudnej sytuacji, to warto z tego rodzaju pomocy skorzystać. W związku z tym wszystkie dane kontaktowe zostawiam wam w opisie. Nie jest to oczywiście żadna współpraca, nie dostaję za to, nie wiem, pieniędzy. Dostałem taką informację i z racji, że kancelaria merytorycznie wspiera mnie przy różnych kwestiach prawnych, które poruszane są w moich odcinkach, to pomyślałem, że dobrze będzie zadbać, by tego typu komunikat dotarł do możliwie jak największej ilości osób, które mogą potrzebować pomocy. A kolejnym tematem, o którym sobie porozmawiamy, będą zarzuty do jednego ze sponsorów gali Clout M M A, czyli firmy M G N Muscle Graphy Nutrition, która na swoim profilu na Allegro ma sprzedawać niedozwolone środki dopingujące, tak zwane SARMy. SARMy są to nielegalne środki zakazane przez Światową Agencję Antydopingową i nigdy nie zostały dopuszczone do użytku w Polsce. I między innymi za sprzedawanie SARMów na swojej stronie internetowej z kanału sportowego wyleciał Robert Burneika i miał w tym temacie całkiem sporą aferę.
Sarmy jest taki środek, co jest lepiej od anabolików i działa bez efektów ubocznych prawie.
Temat naświetlił użytkownik D Z Z na Twitterze. Co ciekawe, duża część osób w komentarzach raczej nieprzychylnie wyraziła się na temat autora postu. Temat skomentował nawet Graczol z Pompa Teamu. Kto potrzebuje, ten i tak znajdzie źródło, w tym chociaż podatki są odprowadzane, także chuj mnie to boli, a dzieci raczej tego nie kupują. Bardziej szkodliwe dla młodych jest dopuszczanie idoli młodzieży do walk bez kontroli antydopingowej niż to. Przypier... na siłę. Inne osoby w komentarzach zwracają uwagę na fakt, że przecież nie są promowane jako zdrowe i do spożywania przez wszystkich na dużych profilach social mediowych, a dokładnie o to chodziło w case'ie Roberta Burneiki. A jeszcze inna osoba zwraca uwagę na to, że fakt, że Światowa Agencja Antydopingowa ich zakazała, to nie oznacza, że te rzeczy są nielegalne w naszym kraju. Myślę, że gdyby Lexi Chaplin na konferencjach Clout trzymała w ręce puszeczkę takich oto wątpliwych specyfików, to moglibyśmy mówić o nieodpowiedzialnym działaniu. I o ile myślę sobie, że nie głupim byłoby wysłanie zapytania prasowego do odpowiednich organów, żeby dały znać, jak to jest z rzeczywistą legalnością sprzedawania tego typu środków i czy dopisek o tym, że produkt sprzedawany jest jako odczynnik chemiczny i nieprzeznaczony do użytku przez ludzi, tuż pod akapitem zatytułowanym Co S R dziewięć tysięcy dziewięć może dla ciebie zrobić, jest wystarczający do tego, aby nie ponieść konsekwencji za sprzedawanie tego typu środków. Zaniepokojeni fani zastanawiają się natomiast, jakie środki będzie musiała przyjmować Weronika Sowa, żeby uporać się z potężnymi problemami zdrowotnymi, które ostatnio ją dotykają. Kręgosłup mnie boli do takiego stopnia, że momentami płaczę z bólu, napisała influencerka na swoim kanale nadawczym na Instagramie. Jak dowiadujemy się z kolejnych wpisów, sprawa jest na tyle poważna, że Wersow musiała nie tylko odwołać nagrania, ale wręcz wylądowała na szpitalnym oddziale ratunkowym. I jak z jakimś problemem zdrowotnym ktoś już musi jechać na S O R, to znaczy, że jest bardzo poważnie. Weronika natomiast za specjalnie się nad sobą nie użala, napisała, że już wie, co jej dolega i jak tylko wróci do zdrowia, to gwarantuje ludziom coś grubego w zamian za mniejszą aktywność. Ja tak sobie myślę, że tutaj warto powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, życzyć szybkiego powrotu do zdrowia, a po drugie zwrócić uwagę na fajne, profesjonalne podejście i dużą pracowitość Werki. Tak zupełnie szczerze, mając z tyłu głowy stereotypową influencerkę, czyli osobę zapatrzoną w siebie, leniwą, roszczeniową i zarabiającą duże pieniądze przy relatywnie niewielkim zaangażowaniu w swoją twórczość, to patrząc na chociażby kanał YouTube'owy Wersow, myślę, że nie jeden polski twórca mógłby pozazdrościć jej regularności, której Weronika mocno trzymała się nawet będąc już w zaawansowanej ciąży, a teraz w sytuacji problemów zdrowotnych, kiedy ląduje na sorze, najważniejszą rzeczą, na którą zwraca uwagę w swoim wywodzie, jest to, że jest zła, bo musiała odwołać plany zdjęciowe i już obiecuje widzom, że zrekompensuje im to, że jest teraz mało aktywna, bo leży na sorze i czuje, że musi coś zrekompensować komuś w związku z tym. I tak sobie pomyślałem, że to wyróżnię, bo miło zobaczyć tego typu profesjonalną postawę i duże zaangażowanie w swoją pracę w kontrze do zachowań, które potrafią przejawiać, że tak to ujmę, koleżanki po fachu Weroniki. Kuba Wątor natomiast w ostatnim podcaście Dwóch Biegunów wielokrotnie podkreślił, że kolegą po fachu nie jest dla niego Sylwester Wardęga, a powiedziałbym, że użył nawet o wiele mocniejszych słów.
Co by nie mówić, materiał Sylwestra Wardęgi był potrzebny.
Był potrzebny, chociaż jest strasznie kiepski dziennikarsko i gdyby w redakcji on poszedł, to Wardęga by na pysk wyleciał następnego dnia.
Rozumiem.
Konopski i Sylwester Wardęga podczas przygotowywania swoich głośnych materiałów nie omieszkali skrytykować postawy Kuby Wątora, który ich, i w sumie nie tylko ich zdaniem, bardzo pospiesznie przygotował wywiad z Olciak dziewięćdziesiąt trzy, co miało bardzo negatywnie odbić się na śledztwie prowadzonym przez chłopaków w tej sprawie, a także przestraszyć niektóre z dziewczyn, które się z nimi skontaktowały. Ludzie zarzucali dziennikarzowi parcie na szkło i dążenie do bycia pierwszym za wszelką cenę, nie patrząc na dobro śledztwa i jakość prezentowanego materiału. Tendencyjne prowadzenie wywiadu z Olciak i zignorowanie informacji dotyczących innych osób poza Stuartem Bartonem. Jakiś czas temu pan Wątor dał znać na Twitterze, że on tutaj nie będzie się twitterowo na ten temat wypowiadał, tylko za jakiś czas, może w jakimś podcaście, No i rzeczywiście słowa dotrzymał. W ponad dwugodzinnej rozmowie na kanale Dwa Bieguny prowadzonej przez Tejkwana i Filipka, jeden z prowadzących, w tym przypadku Filipek, zdecydował się przeprowadzić obszerny wywiad z Kubą Wątorem, gdzie poruszonych zostało naprawdę mnóstwo kwestii. Z racji obszerności materiału nie chciałbym zbyt mocno spłycić wypowiedzi Kuby Wątora, więc zapraszam, żebyście sobie ten materiał po prostu obejrzeli. Moją szczególną uwagę przykuły w tym filmie natomiast dwa fragmenty, które moim zdaniem warto omówić. Po pierwsze, odpowiedź dziennikarza na zarzut o to, że próbował być pierwszy za wszelką cenę.
Naturą każdego dziennikarza jest być pierwszym. Jak jestem, jak jestem drugim, to w ogóle mnie to już nie bawi, w zasadzie to mi się pisać tego nie chce.
Okej.
Jak jestem drugi, to już mnie to nie bawi i w zasadzie to mi się pisać nie chce. Ja rozumiem, że formuła podcastowa ma to do siebie, że czasami można się nieprecyzyjnie wyrazić, ale my tutaj nie mówimy o sprawie dotyczącej, nie wiem, recenzji albumu rapowego albo oceny składu jakiegoś nowego energetyka, tylko o kierowaniu przeciwko komuś publicznych zarzutów dotyczących wykorzystywania nieletnich dziewczyn. I Kuba Wątor mówi, że w tej sprawie ważne dla niego byłoby to, żeby być pierwszym, bo gdyby był drugi, to już by go to nie bawiło i w zasadzie by mu się nie chciało o tym pisać.
Jest filozofia jakby, y, którą stosujesz, że bycia pierwszym. Po researchu, ale pierwszym.
To nie ja ją stosuję, tylko każdy dziennikarz, który jest poważny i traktuje poważnie swój zawód.
Okej. Okej.
Jak sobie odpalisz jakikolwiek konkurs z, no, z nagrodami dziennikarskimi, to najważniejszą kategorią jest kategoria news. I te kategorie tam są nominowani oraz wygrywają ją ci, którzy pierwsi dowieźli wielkiego newsa.
I ja uważam, że to celne spostrzeżenie, że dziennikarze stosują zasadę bycia pierwszymi. Tylko to niestety prowadzi do tego, że poziom ich dziennikarstwa jest najczęściej gówniany. I dokładnie to próbował wykazać Krzysztof Stanowski, naświetlając sprawę Natalii Janoszek. Oprócz tego wątku panowie bardzo mocno omówili sobie całą aferę, a pan Wątor zdradził co nieco, jak wyglądały jego rozmowy backstage'owe z Sylwestrem Wardęgą.
Tak, wiedziałem, że ma jakieś dziewczyny, y, które coś mu opowiedziały. Wiedziałem dość ogólnie co, bo on mi y, powiedział to podczas jednej z rozmów. Oraz y, on, pytając mnie o to, czy mogę wstrzymać publikację, wtedy gdy ja mu powiedziałem, że to jest decyzja Oli, a nie moja i musisz z nią pogadać, to pisał mi, że y, bo się boi, że spłoszy mu to dziewczyny.
W dużym skrócie potwierdzone zostało, że panowie kilkukrotnie ze sobą rozmawiali i byli w kontakcie i rzeczywiście Sylwester Wardęga prosił, by wstrzymać się z publikacją materiału. I Kuba Wątor potwierdził nawet, że Sylwester prosił o to, jasno wyrażając swoją intencję, czyli żeby nie spłoszyć innych dziewczyn, z którymi ma kontakt. Pan dziennikarz natomiast stwierdził, że nie mógł nic zrobić, ponieważ to nie była jego decyzja, tylko decyzja Oli, z którą przeprowadzał wywiad. I co ciekawe, twierdzi, że on ją też prosił, żeby przesunąć tę publikację, żeby dać Stewartowi czas na odpowiedzi, bo ze Stewartem miał się kontaktować, ale to ona cały czas bardzo mocno naciskała, że publikujmy, publikujmy, bo jutro jest konferencja i będzie głośno i trzeba koniecznie wypuścić to przed konfą. W samym wywiadzie mocno zasłaniając się jej postawą i podkreślając, że to była jej decyzja, kiedy ten materiał zostanie opublikowany.
Y, Wardęga do mnie pisze, czy mógłbym wstrzymać publikację. Jest niedziela, powiedzmy, że osiemnasta.
Film poszedł koło północy. Ja mu odpisuję, to nie leży w mojej gestii. Musisz zadzwonić do Oli, decyzja należy do niej. Ja tu nie mam nic do powiedzenia.
I teraz uwaga, ten facet zaangażował się w śledztwo. Pojechał do niej. Twierdzi, że nagrywał ekran jej telefonu, czterdzieści minut przewijania wiadomości, weryfikował jej dokumenty oraz messengera, zorganizował miejsce do nagrań i ekipę do nagrań i przeprowadził ten wywiad. Ale jak Sylwester zapytał o przesunięcie publikacji, no to on przecież nie miał nic do gadania, bo to była decyzja tylko i wyłącznie Oli, no i on ją prosił, żeby przesunąć, no ale ona podjęła, że będzie inaczej, no więc się wydarzyło inaczej. No i ja to wytłumaczenie nie do końca kupuję. Myślę sobie, że gdyby pan Jakub Wątor chciał wstrzymać publikację tego materiału, to miał do tego wszelkie dostępne środki. Już nie mówię o tym, że skoro to wszystko organizował, to powinno to zostać zupełnie inaczej zorganizowane, a nie tak, że on nie miał żadnej kontroli nad tym, kiedy materiał się ukaże, w jakim kształcie i jeszcze musiał prosić, żeby mu to wysłali do akceptu i to nie było oczywiste, że będzie mógł to obejrzeć przed wrzuceniem. Dziwne. A z drugiej strony, nawet jeżeli pani Olciak, przyjmijmy, że tutaj Kuba Wątor mówi prawdę, że nalegała bardzo mocno na publikację, to przecież pan dziennikarz w każdej chwili mógł głośno i wyraźnie zaprotestować i powiedzieć nie, nie ma w tym filmie perspektywy Stewarta i miał za mało czasu na odpowiedzi, więc nie zgadzam się na to, by go dzisiaj opublikować. Po drugie, Sylwester Wardęga prosi, by wstrzymać się z tą publikacją, bo może to spłoszyć inne dziewczyny, więc poczekajmy, bo to ważne dla sprawy. Mógł to zrobić i gdyby Olciak zdecydowała się opublikować ten materiał pomimo jego braku zgody, to mógłby jej ten film zdjąć, albo przynajmniej powiedzieć: hej, ja się na to nie zgodziłem, zostałem wykorzystany. A tak to brzmi to wszystko niestety jak historia, która ma za zadanie zrzucić z niego odpowiedzialność. W samym wywiadzie pojawia się też sporo przytyków w stronę Sylwestra Wardęgi.
Dlaczego uważam, że on nie działa w interesie społecznym? Otóż, gdy jego film wyszedł, zainteresowali się tym politycy, prawda? Co zrobił Wardęga? On już nie mówię, żeby kolejny film robił, ale on nawet nie przedstawił propozycji i perspektyw polityków, tylko wrzucił na stories dwie sekundy Tuska, który mówi pan Wardęga lub pan Sekielski. I koniec, cięcie. Wardęga brandzlował się do tego, że Tusk wymienił jego nazwisko. Wardęga, nie podniecaj się, że Mata cię nazwał Epimeteuszem, bo to jest obelga, a nie pochwała. Epimeteusz oznacza wstecz myślący. I on otworzył tę puszkę Pandory, bo był idiotą.
Czuć trochę w tych wszystkich wypowiedziach, myślę, taki personalny żal do Sylwka i przede wszystkim kompletne niezrozumienie motywów jego działania. Natomiast tak sobie myślę, że druid nie pozostawi tego bez odpowiedzi, a ja o wszystkim, co w temacie się wydarzy, oczywiście będę was na bieżąco informował. Ciężko natomiast na bieżąco było być z walkami na gali Clout M M A dwa, bo niestety po raz kolejny federacja miała olbrzymie problemy z serwerami, o czym świadczą tysiące wpisów na Twitterze, wściekłych komentarzy pod postami, a wedle wyników twitterowej ankiety na moim profilu odsetek ludzi, którym transmisja działała dobrze, wyniósł cztery przecinek dziewięć procent. Trzy razy więcej osób dało znać, że transmisja działa co najmniej źle, a jeszcze większy odsetek wskazał, że nie działa ona wcale. Najbardziej popularną opcją, na którą zagłosowało ponad sześćdziesiąt trzy procent ludzi, była odpowiedź nie kupiłem. Wygląda zatem na to, że spora część osób po problemach z pierwszym Cloutem wyciągnęła wnioski i tym razem nie dali się złapać na niedziałające serwery. Po wykluczeniu osób, które pay-per-view nie kupiły, prawie dziewięćdziesiąt procent miało transmisję działającą źle bądź niedziałającą wcale.
Katastrofa. I co ciekawe, jest to gorszy wynik niż przy pierwszej gali Clout, bo w sierpniu tego roku robiłem podobną ankietę i wtedy transmisję bez problemów mogło obejrzeć około dwadzieścia procent osób, choć część z nich po angielsku, a przy drugiej edycji ten odsetek spadł do około trzynastu procent tych, którzy pay-per-view kupili. Słabo. Lexi w tym temacie wydała oświadczenie, po prostu przepraszając i informując, że była zapewniana przez firmę obsługującą ich transmisję, że wszystko tym razem będzie w porządku, a na swoim kanale nadawczym poinformowała, że bardzo tę sytuację przeżywa, że to była dla niej ciężka noc i dużo płakała. No i rozumiem, bardzo mi przykro, Lexi, że płakałaś i rozumiem, że to nie ty podpinałaś kable od serwerów i nie masz wiedzy technicznej wystarczającej do tego, żeby stwierdzić, czy coś będzie działać, czy nie będzie działać, ale tak sobie myślę, że to nie jest odpowiedź, której potrzebują ludzie wkurwieni, że wydali pieniądze i nie mogli obejrzeć gali, za którą zapłacili. Sam próbowałem Clout obejrzeć i niestety, żeby móc zobaczyć walki na bieżąco, musiałem korzystać z nielegalnego restreamu, pomimo że pieniądze za swoje pay-per-view zapłaciłem. Słabo, szczególnie że w momencie, kiedy nagrywam ten film, federacja nie wydała żadnego oświadczenia. I szkoda, bo uważam, że karta walk generalnie całkiem nieźle dowiozła, szczególnie innowacyjna walka Bora jeden na dziesięć, podwójna walka Najmana z kontrowersyjnym werdyktem w tej z Adrianem Ciosem, czy nawet faulujący Denis Załęcki, opuszczający potem oktagon jak małe obrażone dziecko. To są te rzeczy, które są kwintesencją freak fightów, wzbudzają emocje, które są potrzebne i ja jako widz w momentach bardzo nielicznych, kiedy ta transmisja działała, próbowałem się dobrze bawić. I content dowieziony zawodników pozwalałby na to, gdyby nie problemy techniczne. Całe szczęście, dobrze zakończyła się też walka Gochy Magical z Nikitą. Przestraszona Nikola machała ciosami w powietrze i Gocha w nią wjechała i ją po prostu najpierw znokdownowała, a w drugiej posłała ją na deski.
No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co?
I ja się bardzo cieszę z takiego przebiegu starcia, w wyniku którego zobaczyliśmy, że pani Gosia jest wykonana z tytanu i wątpliwości odnośnie jej stanu zdrowia być może były niesłuszne. I choć w poprzednim odcinku wyrażałem bardzo poważne wątpliwości odnośnie tego, czy jej stan zdrowia aby na pewno będzie wystarczająco dobry, by wyszła do klatki, to bardzo się cieszę, że w tej sytuacji moje wątpliwości okazały się nieuzasadnione. Gdyby okazało się inaczej i pani Gosi coś by się w tym oktagonie stało, to boję się, że branża freak fightów mogłaby mieć w związku z tym spore problemy, a tak wygląda na to, że mamy happy end. Jest to natomiast happy end dla branży freak fightów, ale nie wiem, czy dla Federacji Clout i czy na pewno dla wizerunku Lexi Chaplin, która na razie na tym projekcie traci naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Ja bym życzył sobie, żeby organizatorzy wydali wreszcie jakieś oświadczenie i tym razem uwzględnili reklamację w inny sposób niż wysyłając kod pay-per-view na kolejną galę. Bo rozumiem, że jeden raz to mógł być wypadek przy pracy, ale mieli kilka miesięcy, żeby te problemy ogarnąć, nie zrobili tego, w związku z tym po prostu powinni zwrócić ludziom pieniądze. A czy się tak wydarzy? Pewnie nie, niestety. I myślę, że w związku z tym powinniście dobrze się zastanowić, jeżeli coś was będzie kusiło, żeby kupić pay-per-view na Clout Trójkę. Póki co dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, pa pa!